KREROWO liczy około 260 mieszkańców. Jest to niewielka wieś położona w Wielkopolsce. W miejscowości znajduje się kościół, prawdopodobnie z XV wieku. W kościele znajduje się ołtarz zawierający sceny z życia Jana Chrzciciela. Podczas II wojny światowej kościół zamieniono na magazyn. Następnie zniszczono go. Po zakończeniu wojny został on odbudowany. Znajdujemy się na cmentarzu cholerycznym w Krerowie. Zostali tu pochowani ludzie dotknięci epidemią cholery. Szczątki pochowanych tu ludzi zostały zalane betonem, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się choroby. Jak widzimy, cmentarz znajduje się z dala od otoczenia ludzi. Oprócz tego w Krerowie można zobaczyć pałac, wybudowany na początku XX wieku. W pobliżu pałacu znajduje się niewielki park krajobrazowy.